Cześć, witajcie na kanale Agnieszka MP Vlog. Jestem właśnie w Bazylei i wybieram się do Francji. Jadę do Miluzy, a Was zabieram ze sobą. Ale najpierw muszę zdobyć bilet. Jeszcze nie wiem, jak to zrobić. W związku z tym, że tutaj teraz w Bazylei są remonty, troszeczkę miałam problem z kupieniem biletu. Ale udało mi się wszystko ustalić i bilet do Miluzy mam, także ruszamy. To idziemy do Francji.
Mulhouse to niewielkie miasto położone niedaleko granicy Francji ze Szwajcarią. Ma zaledwie 22 km² i liczy około 110 tysięcy mieszkańców. Nazwa pochodzi od niemieckiego słowa Mühlhausen, które oznacza młyny i jest związane z tym, że pierwszymi budynkami w mieście były właśnie młyny zbudowane nad okolicznymi dopływami Renu. Do dziś po niemiecku miasto nazywane jest Mühlhausen, a po polsku po prostu Miluzą.
Jestem w takim pięknym miejscu, za mną dworzec, koło mnie <laughs> tramwaj. I idę teraz na Stare Miasto. Oczywiście nie zrobiłam sobie pakietu internetu ani nic z tych rzeczy, także będę zwiedzać troszeczkę na czuja. I na mapki, które sobie sfotografowałam. Zrobiłam sobie screeny mapek. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby było ciekawie. Widzicie, to jest już wiosennie, ale nie dajcie się zwieść, jeszcze bardzo zimno. Ale no jest pięknie, jest bardzo wiosennie. Znajdujemy się teraz na placu Wilhelma Tella i powiem Wam, że to bardzo przyjemne miejsce, bardzo fajny park, ogólnie ciekawe uliczki, dużo fajnych malowideł i dużo ciekawych rzeczy dotyczących sztuki, bo jest też tutaj w okolicy bardzo fajne muzeum. A teraz chcę Wam pokazać mural, który tutaj znalazłam i do którego próbuję dojść od kilku minut. Czad. Muszę Wam powiedzieć, że jestem zaskoczona, jak dobrze wszystko jest tutaj oznaczone. Praktycznie na każdym rogu są znaki prowadzące do głównych punktów. W ogóle jestem dalej przy tym parku i to się nazywa Square Steinbach. Więc tak, i naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemnie, wiosennie, ładnie. Aczkolwiek zapach, że tak powiem, pewnych nielegalnych substancji unosi się bardzo w całym parku. Tutaj mamy Alfred Dreyfus. Pięknie. Dobrze, idę szukać dalszych atrakcji tego miasta.
Słuchajcie, bez problemu udało mi się dostać na Stare Miasto. Jest bliziutko, naprawdę. Także wszystko jest naprawdę rewelacyjnie oznaczone i bardzo, bardzo mi się to podoba. Pięknie już pachnie jedzenie, bo już jest koło południa, ale ja jeszcze troszeczkę sobie pozwiedzam, zanim pójdę coś zjeść. A jeść będę coś, co się na pewno Wam spodoba, także <laughs> oglądajcie dalej. To, co widzicie teraz przede mną, to renesansowy ratusz zbudowany w 1553 roku. I przyznam szczerze, że jest tak piękny, że gdyby nie, oczywiście, gdyby nie trybuny karnawałowe, które go teraz zasłaniają, to mogłabym go Wam pokazać w całości. Ale naprawdę robi ogromne wrażenie, jest pięknie pomalowany i bardzo przypomina mi ogólnie malunkami ratusz z Bazylei, aczkolwiek oczywiście jest dużo prostszy. A podejdę troszeczkę bliżej, żebyśmy go mogli obejrzeć z bliska. Ludzi jest bardzo dużo, chyba szykują się faktycznie do karnawału, bo zobaczcie, to jest scena. Tam też coś jest, także za chwilę pójdziemy do katedry, ale nie wiem, czy uda się wejść do środka przez te wszystkie przygotowania. O, proszę bardzo. Przepiękny.
Będąc na placu poczułam się trochę zagubiona, ponieważ w internecie znalazłam sprzeczne informacje. Wikipedia twierdzi, że piękny kolorowy budynek jest ratuszem, natomiast wszelkie znaki na niebie, ziemi i drzwiach wejściowych nazywają go Muzeum Historii. Być może jednak budynek pełni obie te funkcje, niestety nie udało mi się tego sprawdzić, ponieważ było zamknięte.
A tutaj znajduje się katedra i powiem Wam szczerze, że oczywiście jak zawsze, kiedy ja zwiedzam, musi być poprzykrywana czymś i musi być w remoncie. Ogólnie naprawdę jest bardzo przyjemnie. Oczywiście na placu tutaj jest pełno knajpek, w których zaczepiają ludzie i zachęcają, żebyście weszli do środka i żebyście sobie zjedli jakiś obiad czy coś. Także musicie być na to przygotowani. No to jest trochę tak jak we Włoszech czy w innych krajach południowych, że po prostu tak jest. Ja mam zawsze mieszane uczucia co do Francji. Ogólnie bardzo lubię przyjeżdżać do Francji, lubię francuskie jedzenie. No nie każde, bo na przykład ślimaków nie zjem. Ale ogólnie lubię, wiecie, francuskie jedzenie, lubię klimat tutaj, jaki panuje i tak dalej. Ludzie też są fajni, naprawdę. Jakbyśmy na południu w Marsylii, to ludzie byli bardzo fajni. Ale na przykład zawsze bardzo denerwuje mnie to, że nie przestawiają się tak łatwo na język angielski. Oczywiście ja nie oczekuję, żeby każdy język angielski znał, bo w Polsce też nie każdy zna. Niemniej jednak tutaj bardzo często jest tak, że oni znają, a odpowiadają i tak po francusku. I tak było często tutaj, tak było w Marsylii. I powiem Wam, że tak samo było, jak leciliśmy Air France. Zamawiałam coś po angielsku, w sensie wodę, proszę, cokolwiek, a pani mi odpowiadała po francusku. Słuchajcie, z racji jeszcze nie do końca wyleczonej choroby mogę dzisiaj być minimalnie nie w formie, także nie zdziwcie się, że mówię troszkę dziwnie czy coś, ale czuję się już okej, więc dlatego też postanowiłam, że już mogę tutaj przyjechać.
Zmierzam teraz do parku Salvator, bo z tego co czytałam w internecie to bardzo ładne miejsce. Jest wejście, jest znak, że nie można wchodzić z pieskami. A tutaj jest plan. Biblioteka, audytorium. No cóż, zobaczymy. To jest brama do miasta, po prostu. W zasadzie brama do Starego Miasta, wybudowana w 1385 roku, jak głosi napis na samym przodzie. No i jest bardzo, bardzo ładnie odrestaurowana, tyle mogę powiedzieć. Teraz idę tam i przejdę się jeszcze kawałeczek przez drugą stronę Starego Miasta. No i poszukam czegoś, gdzie mogę coś dobrego zjeść. Co tu mamy w restauracji? Jest Flammkuchen. To chyba tutaj wejdę. Słuchajcie, jest tak wiosennie cieplutko, że się troszeczkę wyletniłam. Wybrałam sobie... O, wam pokażę tutaj może, o. Wybrałam sobie naturalne tartę flambé. Także po raz pierwszy zjem prawdziwe Flammkuchen w jego domu.
Będąc w Alzacji postanowiłam spróbować lokalnego dania, którym jest tutaj oczywiście Flammkuchen, czyli tarte flambée. Jest to tarta na bazie ciasta chlebowego z dodatkiem cebuli, pokrojonego w drobne paski boczku oraz śmietany. W Alzacji zjecie różne wariacje tego dania, zaczynając od wersji wegetariańskiej, a kończąc na takiej z dodatkiem ślimaków. Tradycyjnym daniem Alzacji jest również choucroute, który przypomina nasz polski bigos. Niestety nie udało mi się go tym razem spróbować.
Tak więc tą nazwę możecie sobie zapamiętać. Wyszłam właśnie z tej restauracji i jestem po prostu pod mega, mega, mega wrażeniem. Jeżeli mam gdzieś tartę flambé w zębach, to przepraszam. Mam nadzieję, że tak nie jest. Nie chodzę z cebulą między zębami. Dotychczas jadłam Flammkuchen w domu, robiłam sama, albo właśnie raz jadłam chyba w francuskojęzycznej części Szwajcarii. A teraz po raz pierwszy jadłam we Francji i tu właśnie w Alzacji, czyli tutaj skąd pochodzi. I było przepyszne. To ciasto w ogóle było inne niż zawsze, takie mega, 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 mega kruche, takie pyszne. Jak będziecie mieli okazję tutaj być gdzieś w okolicy, w ogóle w Alzacji i spróbować, to naprawdę jedzcie, jedzcie, bo jest przepyszne.
Jak widzieliście, udało mi się zwiedzić Stare Miasto Miluzy. To miasto ma jednak o wiele więcej do zaoferowania. Muzeum samochodów, miasto pociągów, wieża Belvedere, czy liczne ruiny przemysłowe, które również przyciągają tutaj turystów.
To by było na tyle. Czekam teraz właśnie na pociąg powrotny. Kupienie biletu poszło dużo sprawniej <laughs> niż w poprzednią stronę. Jeżeli się Wam podobało, to tradycyjnie zostawcie kciuka w górę. <laughs> I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!